Jest taki popularny pogląd, że najlepsza modlitwa to jest modlitwa własnymi słowami. Że najlepiej zrezygnować, jak to się mówi, z formułek i modlić się wyłącznie własnymi słowami. Tylko że w takim myśleniu jest ukryta subtelna pokusa, że człowiek jest w stanie wyrazić sam siebie na dodatek absolutnie i do końca. A przecież jak często mieliśmy doświadczenie, że nasze własne słowa są po prostu za małe, żeby opisać to, co przeżywamy, albo to, kim jesteśmy. Więc jeżeli będziemy się modlić jedynie własnymi słowami, nawet jeżeli będziemy mówić wyłącznie to, co wypływa z naszego serca, to może być tak, że w konsekwencji zaczniemy kręcić się wokół samych siebie. Będziemy widzieć wyłącznie własne problemy, a ucieknie nam cały świat stworzony, ucieknie nam świat dookoła nas. Natomiast jeżeli będzie w nas na tyle pokory, żeby powierzyć się Słowu Bożemu, to wówczas będziemy w stanie dzięki Duchowi Świętemu przekroczyć siebie. Dzięki modlitwie Słowem Bożym, dzięki dobrym teologicznym tekstom, dzięki modlitwom, które podsuwa nam Kościół, możemy dokonywać takiej drogi w górę, możemy się wspiąć, żeby te słowa zaniosły nas do samego Boga. On otwiera na rzeczywistość, na którym do tej pory nie zważaliśmy. Nawet jeżeli jesteśmy smutni, albo jeżeli jesteśmy przygnębieni, a damy się poprowadzić Słowu Bożemu, to ono może nas wyprowadzić poza nasz smutek i poza nasze przygnębienie. No to, że przyszła do mnie jakaś myśl, to, że pojawiło się we mnie jakieś uczucie, to jeszcze nie znaczy, że ja jestem tą myślą albo że ja jestem tym uczuciem. A już na pewno Bóg jest większy niż nasze myśli i nasze uczucia. Więc dobrze jest się modlić własnymi słowami, ale nie jest dobrze na tym skończyć. I tego możemy się uczyć od Matki Bożej, która modli się hymnem Magnificat. To jest hymn, którym modlimy się też na każdych nieszporach. On jest taką mozaiką tekstów Starego Testamentu. Tu każdy wers pochodzi ze Słowa Bożego. Można powiedzieć, że Maryja bierze starożytne kamienie, ale budowla jest już nowa.
To, co widzimy czytając dzisiejszą Ewangelię, że Matka Najświętsza jest tak przeniknięta Słowem Boga, że jej własne słowa, jej własne odczucia, one się pokrywają z, tą, z tym Słowem. Wielbi dusza moja Pana, mówi Maryja. Moja dusza wywyższa Pana. Moja dusza powiększa obecność Bożą w moim życiu. Nie oczywiście w takim sensie, że ja mogę coś dodać Bogu, ale chwaląc Boga, ożywiam Jego obecność w sobie. Jakby to powiedział święty Tomasz z Akwinu, chwaląc Boga, uszczęśliwiam samego siebie. I dalej Maryja woła, Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Są takie komentarze, które mówią o tym, że Maryja była jedyną dziewczyną w Izraelu, która uważała siebie za całkowicie niegodną narodzenia Mesjasza. Bo urodzić Mesjasza to była ambicja każdej żydowskiej dziewczyny. Prorocy mówi, mówili o tym, że przyjdzie Mesjasz, więc to była ambicja każdej żydowskiej dziewczyny. A Maryja była jedyną, która sądziła o sobie, że jest tego całkowicie niegodna. Więc postanowiła, że w ogóle nie będzie rodzić. I Bóg, widząc jej pokorę, powiedział: ty twierdzisz, że jesteś niegodna, aby urodzić Mesjasza? To właśnie dlatego ty urodzisz. Bo tego dobra nie przypiszesz sobie. Zobaczcie, że pierwsza pokusa, która jest opisana w Księdze Rodzaju, to jest wywyższaj siebie. To się dokonało w raju. A Maryja jest wdzięczna za swoje uniżenie. I w tym uniżeniu uwielbia Pana. Ona wie, że człowiek bez Boga jest niczym. Nasza radość wypływa z tego, że jestem całkowicie zależny od Boga, że On całkowicie obejmuje moje życie. To jest bardzo radosny hymn. Ojciec Jacek Wroniecki pisał, że radość towarzyszy prawdziwej miłości chrześcijańskiej. Radość jest tym, czym jest cera dla zdrowia. Kto ma miłość Boga w swojej duszy, ten już jest w posiadaniu największego dobra. I z tego wypływa radość. Tam, gdzie pojawia się Maryja, jest radość, bo ona przynosi z sobą obecność Bożą. I to widzimy w dalszej części Ewangelii, kiedy czytamy o pobycie Maryi u Elżbiety. Ten pobyt trwał trzy miesiące.
Myślę, że jeszcze, żeby lepiej zrozumieć, co ewangelista Mateusz chce nam przekazać, to powinniśmy się cofnąć do Starego Testamentu, do drugiej księgi Samuela, kiedy w szóstym rozdziale czytamy: Arka Pańska przebywała w domu Obed-Edoma z Gat przez trzy miesiące, a Pan pobłogosławił Obed-Edomowi i całej jego rodzinie. Już widzimy, że Mateusz odwołuje się do tekstu starotestamentalnego. Maria również przez trzy miesiące napełniła dom Elżbiety błogosławieństwem. Była dla niej źródłem radości i służyła pomocą w ostatnich dniach ciąży i podczas narodzin Jana Chrzciciela. Dlatego nazywana jest już Arką Nowego Przymierza, bo przynosi z sobą Boga, bo przynosi z sobą Bożą obecność. To Łukasz pokazuje w tej Ewangelii. Zobaczcie, że jest w Maryi jakaś taka niezwykła piękność, która polega na tym, że gdy cały świat zwraca się do niej, wychwalając jej przymioty, ona nieustannie przenosi uwagę na Pana Jezusa, na Boga. Bo w chwilach wielkiej łaski można pomyśleć, że Panie Boże, te wszystkie wielkie dzieła, które przeze mnie robisz, to jest oczywiście wspaniałe, ale gdyby nie ja. W Maryi jest jedno wielkie uwielbienie Boga. To Ty bądź uwielbiony, że chcesz objawiać swoją chwałę. To Ty bądź uwielbiony, że chciałeś się kimś takim posłużyć. I kiedy święta Elżbieta mówi, szczęśliwa jesteś, bo Ty uwierzyłaś, Maryja w odpowiedzi nie mówi ani słowa o sobie, ale mówi o Bogu. Wielbi dusza moja Pana. Ta Ewangelia pokazuje nam Maryję, która modli się Słowem Boga, dlatego jest w stanie przekraczać samą siebie. To Słowo ciągnie ją w górę, to Słowo ciągnie ją do nieba, ciągnie ją do Boga. Jeżeli słuchasz Słowa Bożego, może się w tobie narodzić Jezus, może się w tobie narodzić Bóg. Wszystko, co robi Maryja, jest przeciwieństwem egocentryzmu. Ona jest bezustannie zainteresowana Bogiem i innymi ludźmi, a sobą najmniej. Dlatego właśnie tak bardzo Bóg ją ukochał. Pokazuje to też scena z Kany Galilejskiej, kiedy Maryja cudzy błąd i cudzy wstyd bierze za swój własny i wstawia się za nami przed Jezusem. A Pan Jezus niczego jej nie odmówi, bo On nie odmawia ludziom pokornym.
Nie ma takiej sprawy, której nie moglibyśmy przynieść Matce Najświętszej. Nie ma niczego takiego, czego nie moglibyśmy jej pokazać. Nie ma niczego takiego, czego nie moglibyśmy jej ofiarować. Maryja ma w sobie nieskończone możliwości przyjmowania, bo nie ma żadnego grzechu, który by ją oddzielał od Ducha Bożego, ale i ma niemal boskie możliwości dawania, bo jest doskonale wypełniona Duchem Świętym. Powinniśmy pragnąć towarzystwa Matki Bożej, bo w ten sposób należy, należymy do błogosławionego pokolenia. I to wprost wypływa ze Słowa Bożego, z wierności Słowu Bożym. W Ewangelii Łukasza Łukasz mówi, Maryja mówi w Ewangelii Łukasza, oto błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Więc jeżeli błogosławimy Maryję, należymy do błogosławionego pokolenia. Jesteśmy wierni Słowu Bożemu. Powinniśmy pragnąć towarzystwa Matki Bożej, chcieć być blisko niej, bo ona ma tylko jedno pragnienie: doprowadzić nas wszystkich do Boga, doprowadzić nas do widzenia Boga.